Trzymaj. Co powiedziałeś kondonie? Dzień dobry. Co? Za co? Nie, Dziękuję wszystkim, którzy byli ze mną od początku.
Kuba, wiesz, że ja tu dwanaście godzin siedzę na tym?
Nie jestem gotką. Niestety nie jestem gotką, ale jeśli byś chciał, dziadziusiu, to mogę być.
Uuu. Mm. Cholera.
A dziadziusiu chciał być gotką, czy nie?
Nie, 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 ja jestem dziadzią.
Let's get started. Why don't you tell me about yourself?
Jeśli jedź mojego Głośniej, głośniej, jeszcze głośniej. Ale mi stoi po...
Gdy wszystko inne zawodzi, na pomoc zdesperowanym rodzicom śpieszy niezastąpiona superniania.
Jezus, Agata, to jest w ogóle nie, nieodkurzone. Ja chyba sobie ten pokój sam odkurzę, bo serio, na ciebie z czymś liczyć. Niedzielne obowiązki. Jezus, co za antychryst w niedzielę odkurza.
Masz takie lochy.
A ile dwa złote? Ej, ja może zrobię
A ile dwa złote w zamian ci wyliżę.
Jestem graczem, mam pięć telefonów, słyszę pięć dzwonków. Jestem jak five point.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man.
Obywatelu na pomocy, zatrzymaj się! Wyłazisz z auta teraz.
Dobra.
Obróć, obracam, obróć. Na no, kurwa, to już trzeba wcześniej, kurwa, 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 kurwa. Przecież mówimy to od pół godziny, że trzeba wcześniej tam zacząć na kurwa i kurwa, dochodzimy tam i robisz ten sam błąd ze mną, kurwa, wcześniej.
dziewięćdziesiąt milionów złotych zablokowane, zarekwirowane samochody warte prawie czterdzieści milionów, a dziewięć osób.
Ej, ja nie umiem kontrolować, kurwa. Jestem kurwą jebaną, nieudacznikiem jebanym w dupę, kurwa, śmieciem.
Czy może warto pójść do psychologa i to przegadać? Bo wszędzie, gdzie ci widać, jesteś szczęśliwy, a na streamie o siebie jakby cię tłukli obuchem pół dnia. <laughs> Ja pierdolę, no. Coś w tym jest. Nie, po prostu ja wam powiem tak. Ja streamowanie traktuję poważnie. Szkoda, że Trela dłużej tego mecza nie grał, bo tak kurwa, nie mogłem się przełamać, żeby odpalić. Witam serdecznie e, tutaj kurwa widzów kochanych.
Meanwhile.
Następna wypłata cztery tysiące euro, ale jajca kurwa. Nie no, to jest kurwa piękne. Witam serdecznie. Kurwa, ale zobaczcie, tu odpalam, nawet nie jestem przydżumiony. To nie ma przydżumienia.
Jak one będą czekać, jak to są dwie kobiety?
No, no normalnie.
Będą, no to będą po prostu jedna będzie, jedna będzie o drugą podcierać.
Co to znaczy?
Zobacz.
No tarmoszą się po brochach, kur...
Słucham?
<laughs>
Ale nieźle, nieźle, na dole lepiej.
Nie drgnął. On nie drgnął.
To ściągaj spodnie i ubieraj to.
Dobra.
Chcę to zobaczyć.
Dobra.
Chcę to widzieć.
Nie ma problemu.
Chcę to zobaczyć.
O!
Ale weź, zakryłabyś się jednak trochę. No trochę byś się jednak zakryła.
Chyba wiesz, jak wygląda teraz młodzież i ubiór młodzieży.
Debilu, co ty piszesz? Co ty piszesz?
Ej, daj mu, daj mu! Jak ten na TikToku taki, co chodzi? Jak pan zarobił na ten samochód?
Ja?
No.
Nie mogę powiedzieć.
Prowadzę salon kosmetyczny. G L pięć trzy z tego rocznika w listopadzie mam odbiór, bo się produkuje i Lamborghini Urus dwa dwa pięć.
Co mnie gadasz, to jakaś tajemnica, kurwa? Że oni kurwa zapomną pojutrze te debile.
A, tak wysyłasz, wysyłasz swoją społeczność, pedofili bandury.
To są kurwy zwykłe, człowieku bez mózgu. Subskrybujcie kanał, bo chcę więcej pieniędzy mieć z was jeszcze. I się wyjechać na was, kurwa, i tyle. Marzę tylko o tym.
Na wschodzie bez zmian.
Ja nie chcę. Idziemy razem, chodź. Dobra, idziemy.
Dużo! Dużo!
Dzień dobry Polsko, jesteśmy u Łukasza.
Jeśli Włodar jest pierdolony w ręce klasz. Jeśli Włodar jest pierdolony w ręce klasz. Jeśli Włodar jest pierdolony, rucha kota gwałci żony w ręce klasz. Dziękuję.
Proszę. Ej, wiesz, Włodar, jakie jest twoje ulubione ćwiczenie na siłowni?
No.
Spacer frajera.
Dziękuję.
Pojedziemy tu na spokojnie, bo tu nie ma górek, ale jest jedno miejsce. O.
Gapisz mi się na bebech? No. Nie. Widziałem.
Nie w tom, nie w tom.
Do niedzielnego spaceru Walk With Me przed momentem w R M F Max. To jest cały czas program Głosówki z wakacji. Jeśli chcecie dać mi znać, co u was, to wystarczy wykręcić numer dwanaście zero pięć i nagrać się pod naszą
Kurwa złamało. Jak sorry, kurwa się złamałeś.
Kiedy spędzimy trochę czasu z szympansami, staje się jasne, że to nie są tylko zwierzęta. Rozpoznajemy w nich ludzkie cechy.
Jest! Proszę! Jest! Jest! Jest!
Mają różne charaktery, tworzą złożone relacje.
Pal się! A! A! Kurwa!
Bardzo się cieszę, że potrafię zobaczyć w nich człowieczeństwo.
Chodźcie, kurwa, frajerzy teraz!
Jeśli więzień się awanturuje, strażnik zawsze może wezwać oddział specjalny.
Oddziałowy dobiera się! Pomocy!
Z zawodu jestem kierowcą.
O kurwa jebana!
Okej. Jeszcze parę złotych. Okej, tutaj jakieś dochodzą rzeczy. Dobra. No wypchij to, no ty! Zabij to! Jestem Ej, dobra! Ja myślałem, że to zginę! Ja zginę! Ej, pokazuję ta, pokazuję ta!
Gadaj, gadaj ktoś, ja go mutuję, le lecisz.
Mogliśmy niedawno zobaczyć, jak Merghani, czyli topowy streamer z Twitcha, wyjechał specjalnie na Maltę.
What I need to say more, guys? The dreams come true, you know?
Karambury to karambury.
Co?
Szwedzki stół lubisz?
Co to jest szwedzki stół?
Stół.
Tak jak w hotelach jest szwedzki stół?
No taki. Jedz mnie, rżnij mnie tu i teraz.
Wait, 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 wait.
Muszę się wysikać.
Nie łap mnie za wsiura.
Ale jesteś mokry.
Mm, to też, to też jesteś mokry.
Ja pierdolę.
Wczoraj byłeś na treningu i się nie umyłeś i dzisiaj byłeś na treningu i się nie umyłeś.
Będę się przeczepać.
Łatwo. Nieźle. Dobry wynik, pięćdziesiąt cztery procent. Nieźle.
Okej, czyli taka jesteś niegrzeczna. To może ci smaczka damy, co? O, smaczka daliśmy od razu, kur... Od razu milej.
Ej, dobra. Ja cię ostrzegam, że w, ja jestem w trzy godziny u ciebie i jesteś... I cię rozpierdam, i cię rozpierdam.
Znowu afera, przyjeżdża kierowca, taki styl życia mała, to podnieca cię.
Czemu tam była taka miniaturka?
Nie wiem, co zjeba...
Gdzie to?
To jest zbagowane było, to jest zbagowane było.
Mam dole wszystko, tu i kiedy idę po milion.
Weź kurwa, mać, weź to w chuj.
No.
Ja widziałem, że on ga gały kiedyś robił.
Mu rękę podajesz.
Go w dupę?
Ty, patrzę, stara gej. Chodź poprotestujemy, niech każdy ma równe możliwości. Dawaj, chodź.
Jak McDonald's, lubię tylko twardy kości, stara szkoła.
Kurwa. Box?
Ty się kurwa zaciąłeś! Ty co kurwa?
Rozumiesz, że one się siedzą, siedzą na przykład <laughs> teraz w salonie płatki jedzą, mamy taka gadka?
Czyli Dzinold by ci wsadził k***a w dupę, to by ci po pępku merał od środka.
No.
Prawdopodobnie końcowo.
Ciekawe jak to jest mieć takiego wielkiego f***a.
W dupie?
Nie, tak ogólnie. No.
Co to jest?
Kurwa, już lecą wszyscy, ja pierdolę. Kurwa, rozjebać cię! Wypierdalaj mi stąd, kurwy jebane na wynajętych kurwa skuterach.
Kto myje dziadzia?
No ja ostatnio myłem, ja nie myję.
Ja myłem wczoraj.
Ja też ostatnio myłem. Zuza jest nowa. Umyjesz dziadzia?
Ja pierdolę, otwieraj to!
But they don't give me easy money.
No i dobra, kurwa, jeżdżam na obóz przygotowawczy, Roberto, szykuj się, kurwa, z emerytury, kurwa, wracam. O!
Jedziesz, Patryk, kurwa!
Dawać go, kurwa!
Dawaj!
Dawaj, kurwa, Roberto, bo mnie pokurwa zaraz. Mówisz, masz, wchodzę, jutro trening, kurwa, dieta. Kurwa, dawaj.
Don't be afraid to fail big, to dream big. I don't care about pain anymore.
V I P pass next to your pop talking to me like that.
Bandurcy się nie podają i mam nadzieję, że Bandura też się nie poda w tej ostatniej rundzie.
Chodź, kurwa, Roberto. O, o.
Także co, dziękujemy z naszej strony, byłoby to na tyle i do zobaczenia.
Co, trzy,
dwa, jeden, bungee!
Witam widzowie bardzo serdecznie, z nami wszystko ok.